Horoskop chiński na rok wodnego węża. W chińskim roku wodnego węża możemy spodziewać się wielu zmian w sprawach sercowych. Nieczyste zagrania, działanie z ukrycia, manipulacje w białych rękawiczkach, rewolucje i partnerskie pokusy będą nam towarzyszyć przez najbliższe miesiące. Będzie to jednak dobry rok w kwestiach finansowych i możliwe, że uda nam się nawet co nieco zaoszczędzić. Bawół. Miłość. Nareszcie dobry rok pod kątem uczuciowym. Możesz spodziewać się, że ktoś o cechach bliskich Twojemu ideałowi przetnie Twoją życiową drogę już w pierwszym kwartale roku. Nagle ze zdziwieniem zauważysz, że nawet Ty, stabilny i racjonalny bawół, potrafisz szaleć z miłości i posuwać się do działań, o które byś się wcześniej nie podejrzewał. Praca i finanse. W Twojej zawodowej przestrzeni pojawią się nowe perspektywy i nowe kierunki. Dzięki świeżemu spojrzeniu na Twoją sytuację odkryjesz, że to Ty masz teraz asy w rękawie i możesz dyktować warunki. Jeżeli chodzi o zasobność Twojego portfela, to nie powinieneś się szczególnie zamartwiać. Zdrowie. Twoje siły witalne będą na wysokim poziomie, jednak rok węża może Ci przynieść kłopoty związane z wpływem toksyn na Twój organizm. Koniecznie postaraj się zadbać o zdrową i dobrze zbilansowaną dietę. Przestrzegaj higieny pokarmowej i nie jadaj w podejrzanych miejscach. Kontakty z innymi. Będziesz bardziej otwarty na współpracę z innymi. W innych latach nieufny i wolno nawiązujący znajomości, w roku węża będziesz mieć okazję do tworzenia satysfakcjonujących kontaktów z innymi ludźmi.
Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak potoczą się Twoje losy według chińskiego zodiaku, wyślij SMS o treści Chiny. Twoja data urodzenia pod numer 73212.